Witajcie moi mili, ruszamy sobie z kolejnym odcinkiem gry Dead Space. Oczywiście jeśli mój głos będzie lekko zmieniony, bądź będą pokasłania, co było akurat standardem, ale jeśli będzie więcej pokasłań, głos będzie trochę inny, to wybaczcie, ale nie chciałem za bardzo odstawać z odcinkami, więc nagrywam w stanie choroby. Mam nadzieję, że jakoś to nie utrudni wam oglądania mojego materiału, ale dobrze, ruszamy sobie do laboratorium kriogenicznego. Coś mi się to kojarzy z jakąś niską temperaturą, ale nie jestem do końca pewien. Ja w ogóle nawet nie wiem, w jakim momencie skończyłem. O kurczę, o kurczę, ten tam czeka na mnie. Kriogeniczne mrożenie?
Perhaps now you will understand.
Tak.
The work I have done must continue, will continue. I, Dr. Charles Mercer, shall serve as the catalyst to the salvation of our species. These specimens will return to Earth. I will spread their divine glory across the entire planet. I will leave you.
Coś tu się wydarzy, coś tu musiał zrobić chyba z tym pomieszczeniem zimnym, kriogenią. O ty jebany. Przewróćcie się. O fuck, nie jesteśmy sami. Mhm. To będzie dosyć ciężka batalia. Jebnie mu z buta. Dobra, spierdalamy stąd. Leczymy się szybko. Dobra, mamy to. Nie, biegnij, biegnij. Dobra, tam giery obcięliśmy. Przoduj szybko. Drogi przyjacielu. Tu szybko też przoduj. On tam chciałem skoczyć. Dobra, nie skoczy już, bo jest bezbronny. Dobra, chodź tu. Coś mi się kojarzy, co sobie chcę zrobić. Nie wiem, szczerze to. I teraz chyba coś tutaj było trzeba zrobić. Kurczę, mi się coś kojarzy. Coś tu trzeba odpalić. O, tu. Zamrażanie coś, tak? Tak, to jest to. Dobra, mamy to. Normalnie skojarzyło mi się teraz, nie wiem, czy pamięć mi się nie odświeżyła trochę z Dead Space'a dwójki.
Let's just hope that's the last we see of that thing. I've managed to override Mercer's lockdown. There's a secondary tram station nearby, and you can take it to hydroponics. Let's just hope there's enough time.
No masakra, kurde, no to dobrze mi się przypomniało coś z tym mrożeniem. Bo tak, to ja bym powiedział wam, żebyśmy chyba tutaj spędzili resztę mojego życia. Życia, które by się mogło skończyć prawdopodobnie zgonem, a w późniejszym czasie wyłączeniem gry. Ciekawe, czy go przeniosło gdzieś tutaj. Nie, chyba nie przeniosło, bo tak mi się wydaje, że go nie przeniosło. Nie, dobra, tu mi się akurat pamięć trochę odświeżyła, więc nie będę wam, nie wiem, ściemniał, że nie pamiętam, co on zrobi. Tu mi się coś po prostu przypomniało. Nie wiem, czy taki motyw podobny nie był w Residencie czwórce, nie, piątce chyba. Dlatego tak jakoś to powiązałem fajnie i mi się to udało tak właśnie wykonać w miarę sprawnie, bez zbędnego, wiecie, łażenia, szukania, kombinowania. Jak ja tu mam bronię w ogóle? Linkę? A to co to jest? A, to jest ten karabin, znaczy ten snajperka tak zwana moja. Dobra. Idziemy dalej. Mam nadzieję, że już chyba koniec potworów. Potworki, czy jeszcze będziecie mnie straszyć? Nie, chyba co? Już dacie mi spokój teraz do końca gry, nie? To jest kolejka chyba, nie? O, super. Dajcie mi spokój już. No, cieszę się bardzo. Supi. Uwielbiam was, wiecie? Jesteście bardzo kochani. Ja sobie trochę Coś to było, coś słyszałem. Dobra, mniejsza z tym. Chyba kolej, prąd puściła albo coś takiego. Dobra, cel osiągnięty. Mamy koniec kolejnego rozdziału, rozdziału chyba piątego, szóstego? Piątego. Ciekawe, czy tych potworów było więcej. No nie mogę sobie teraz przypomnieć, ale chyba nie. Chyba jest spoko. Tak, zapiszmy oczywiście, mimo tego, że nie miałem z tym zbytniego problemu, ale zapiszmy. Na koniec groźne źródło. Co my tu mamy? Mam nadzieję, że nam tutaj nic się nie zarzuci. Tylko sobie tutaj tak szybko machnę odpowiedź. Dobra. To chyba mi się na mnie nie rzuci, miejmy nadzieję, no bo raczej nie, co? Tutaj coś jest, no wiadomo, w tej grze nie ma nic innego poza krwią. Audio? Super audio.
Hydroponics log, Dr. Elizabeth Cross reporting. I'm pleased to say that we're working close to maximum capacity at the present time. All flora is healthy and thriving, and food yield has created a surplus. I was going to pass the surplus on to the colony, but the captain has given a no-fly order. I want to note my opposition to that order. Everyone knows they're in trouble down there, and I don't see what denying them our surplus will achieve.
Tu. Stelaże linowe przydadzą się. Jak wszystko w tej grze, amunicja jest niezbędna. To jest pierwsze miejsce chyba, gdzie nie ma magazynu.
Jakieś zwłoki. O kutwa. O kurde. O ty. Podejrzane. Przełącz. O fuck. Kibel. Nie, to nic? Nie, ja rozumiem, że w kiblu najwięcej zarazy występuje, ale bez przesady aż tyle? Średni leczenia, dobra. Albo to był efekt tego znaku całego. Nie wiem, oni strasznie podejrzanie dla mnie wyglądają, wiecie? Po drugie, ja kible uważam za miejsca nawiedzone. To nie przez wzgląd na Harry'ego Pottera. O, fuck. Zdychajcie, kutafiksy. Zdechły? Fuck. Jebut. Koniec? Mogę to zwiedzić? No, dobra. No i to nie przez wzgląd na Harry'ego Pottera, tylko właśnie... Kurczę, też mam takie dziwne, wiecie, wspomnienia z dzieciństwa, że w kiblach zawsze coś się działo strasznego. No, <laughs> nie, w życiu moim prywatnym też nic złego w kiblu mi się nie stało. Bynajmniej nie pamiętam, albo nie chcę pamiętać. Więc wam za bardzo nie powiem. Ale chyba nie. <laughs> Chyba w życiu prywatnym nic takiego się nie wydarzyło. Ale przeszkadza mi fakt, że nie mamy zapisu. Nie mamy zapisu, ani nie ma magazynu. Dobra, jedźmy tą windą. Czekajcie sobie, coś tylko zobaczę. Nie, nie działa to. Dobra, to super. Super, że to nie działa w ten sposób. <clears throat> Nie, sprawdzałem, czy po prostu jak korzystam z rolki w tej grze, czy mi się tutaj głośność nagrywania nie zmniejsza, ale nie, nie zmniejsza się, więc bynajmniej dźwięk powinien w tym odcinku być. Aha, czyli teraz mamy tutaj roślinność, tak? Już kurwa jego mać.
Watering cycle initiated.
Moc lasera z tego.
To było przegięcie. Serducho to mi pizga jak porąbane. Welcome. Here on the USGA Ishimura we use hydroponic technology and organic plants cloning to produce a high quality as that on planet Earth. No, czyli witamy tutaj na Ishimurze, używamy tutaj nawadniającej technologii i klonujemy żywe organizmy, w sensie to powinno być chyba organic plant, czyli po prostu żywność. Klonujemy żywność, by produkować jak największą jakość, by była ich jak największa jakość podobna na ziemi. No i tu tam takie tam badziewia, badziewia. Nie sobie nie będziemy tego tłumaczyć sobie, wchodzimy sobie do ogrodu. Tam jest koleś. Szyfy. Jej, proszę, nie zabijaj się. To jest on.
Isaac. Good to see you in one piece. <clears throat> Don't take your helmet off. The air's rotten. I gotta look at it. <clears throat> It's huge. You won't believe it. Shut itself in food storage. Crew that was on this deck, I think they're what's poisoning the air. They've been transformed. I saw one of them.
A ty zginiesz?
Bloated, swollen. They're like poison factories. We need to take them out while we can still breathe.
Moc stykowa.
Hammond! I thought you were dead. You need to get to cleaner air. You're not going to be able to help Isaac in your condition. Isaac, I'm scanning the area now. He's right.
Ale skoro być ostrożny.
There's something really big in food storage.
Co to jest?
But I can't get a good scan.
Amunicja do lasera stykowego.
Monitor readings are off the scale. Be careful.
Aha, to jest do mojego. Dobra. Dobra. Cel nieaktywny, cel aktywny nowy jakiś pewno. Tak. Siema. Ciekawe, czy mogę cię zdeptać jak robaka. Dobra, nie będę patrzał. O, to jest pumpkins, czyli dynie. To watermelons, czyli arbuzy. A tutaj ma pełno arbuzów. Oni się tutaj arbuzami żywili. I dyniami. <gasps> Fuck. O, kutwa. Oj, ja pierdzie.
That's the door to food storage. But I can't override the integrity lockdown. You have to destroy the pods to bring the air quality up. Then you can go through and use the poison on the Leviathan.
Dobra, ważne, że jest zapis. <laughs> To mnie najbardziej cieszy w tym miejscu. Ta krew już trochę mniej, ale ten zapis jest spoko. Tam jest magazyn, tu nic nie mogę uruchomić. Muszę iść w tą stronę. Prawdopodobnie muszę iść w dwie strony. Magazyn, super, tylko sobie otwórzmy najpierw skrzynki wszystkie, te skrytki, sorry. Nie skrzynki, tylko skrytki. Tutaj chyba nic nie... Aha, te drzwi są wielkie i tutaj nic nie ma. Pokażcie mi, jak wygląda z wyposażeniem. Ogólnie nie miałbym co zostawić, bo tak, to mam tylko 3 naboje, to mam tylko 15 naboi plazmowej, 3 medykety mi się przydadzą. Nie wiem, zostawię sobie to. Ogólnie kiepsko z nabojami. Sorry, konsol, miałeś rację. Naboje w tej grze to jest coś, co będzie mi brakować. W tym momencie już mi brakuje. Więc dobra, chodźmy w przeciwną stronę, może coś ciekawego znajdę. Być może to jest ten sam kierunek.
I suppose I should be glad that Hammond's alive, but I still don't trust him. I think he's hiding something about the marker.
Co to jest? Dziennik tekstowy. Elizabeth, bez wątpienia wiesz o rozwoju form życia odkrytych w niektórych częściach statku. Badałem te substancje i pomyślałem, że wyniki cię zainteresują. Komórki te bardzo przypominają bakterie, które jednak zachowują się jak wirusy. Podobnie jak bakterie, organizm ten zaraża inne komórki przez osmozę. Następnie dokonuje mutacji i rozmnaża się agamogonicznie. To, co jest zadziwiające, to szybkość, z jaką wzrasta. Pojedyncza bakteria namnaża się dwudziestokrotnie w ciągu zaledwie jednej minuty. Nigdy czegoś takiego nie widziałem. Nie dam za to głowy, ale myślę, że to może być całkiem obca forma życia. Profesor Havley spekuluje, że jest to organizm przekształcający środowisko. Poziomolotny środowisko, poziom lotnych wyziewów jest olbrzymi. To jest przyczyną tego okropnego zapachu, ale czemu służy, po prostu nie wiemy. Będę cię dalej informował, Heinrich. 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 Dobra, nieważne gdzie pójdę, i tak będą potwory, więc... <gasps> O fuck, ty jebany tu, kutafiksie. Tak, pamiętam, te nasionka strzelały. I tu. Pamiętałem, że nasionka strzelały, ale... O. Jak mu wszystkie się obetnie, to umieram. Tylko nie wiem, czy on się regeneruje, czy nie regeneruje. O kurde. I tak mi to każe iść do tyłu. Więc zanim... Coś tu było?
Chyba chodzi o drzwi. Pokażcie mi te drzwi. Dobra, to są osobne pomieszczenia, więc możemy je otwierać. <gasps> Warsztat. Super. Super warsztat. Okej. Ile mamy? Mamy dwa węzły mocy. Możemy sobie pistolet linowy, laser styk. Piła plazmowa jest na full, tak? Poza szybkością. Dobra, to jest mało ważne. Moduł kinetyczny. Nie, to nie, moduł stazy chciałem powiedzieć. Marnować, no nie, piła plazmowa jest prawie na full. Laser styk, pistolet linowy bym sobie wziął. Obrażenia. I zostawiamy jeden moduł. Tak jakby na wszelki wypadek byśmy spotkali jakieś drzwi do odblokowania. Więc to sobie zostawmy lepiej. To tak obserwujmy, czy nic się nie świeci. Nie, wydaje mi się, nic nie świeci. Halo? Coś tutaj tryska. Nie, żebym był zadowolony, że coś mi tutaj psika. Twórzmy kolejne drzwi, które nie będą tak przyjazne. Kurwa, wiedziałem, że nie będą przyjazne, to czemu tak zrobiłem? Ja pierdolę. Co ja mnie za głupi człowiek. A se spekulowałem, nie będą przyjazne i jeb, wyskoczył Futix, a ja tutaj zjeb taki jakiś. Opuściłem gardę. Przecież to jest normalne, jak w pierwszych drzwiach jest coś dobrego, to w kolejnych nie będzie nic dobrego, no. Huntterr, Huntterr, kurde, pipo jedna. Moc stykowa. Dobra, tu możemy otworzyć. Widzicie, przydało się zostawienie tylko jednego. Naboje, naboje, naboje. Naboje, naboje, medykamenty, dostałem kredyt. Ciekawe, czemu tych czerwonych nie mogę otworzyć, ale dobra. Nic więcej tu mi się nie świeci. Dobra, to idziemy do góry. Oni mi każą się cofnąć, a ja sobie pójdę do góry. Ja wiem, że ja idę w odwrotną stronę niż oni chcą. Ale tak jak mówiłem, ja tu chcę jak najwięcej zeksplorować. Gdzie się pojawia? Tu. Nie, no tak każe mi iść na dół. Czyli prawdopodobnie naprawdę idę w złą stronę.
Vegetative anomalies detected in the East Grow Chamber.
Ja naprawdę idę w złą stronę. O mój Boże. O mój Boże. To nie będzie nic przyjemnego.
Hazardous anomaly detected. Quarantine activated.
Zaczęło się.
Kurwa, to jest jakiś dzik. Fuck. Ja wiem, że tu trzeba strzelać w ramię albo coś, ale strzelaj jak nie widać. Zginął? Ej, zginął. Chyba nie. A teraz? Tak, teraz wzięto ducha. Przeładuj, Isaac. Koniec? Isaac, nie denerwuj mnie, że coś jeszcze żyje. Bo to będzie koniec naszej przygody dzisiaj. Chyba nie, chyba... Coś słyszałem, ale to nie wiem teraz, czy nie jest wina tych głosów. Moc stykowa. Stelaże. I ja już mam oddech ciężki, wam powiem. Mój oddech naprawdę jest straszny. Nawet tu mam tyle tych miejsc.